14 czerwca. Wspominamy dziś świętego Metodego, biskupa. Otóż święty Metody, nazywany też wyznawcą, urodził się w Syrakuzach około połowy VIII wieku i był kaligrafem w Konstantynopolu, zanim wybrał życie ascetyczne. Następnie został przełożonym swojego klasztoru i patriarchą Konstantynopola, który był wówczas stolicą cesarstwa Imperium Rzymskiego, które jeszcze nie było podzielone. Było to w latach 843-847. Walczył z obrazoburstwem. Kiedy był jeszcze mnichem, udał się do papieża Paschalisa I w obronie świętych obrazów i ustanowił dla upamiętnienia ogłoszenia prawowitości kultu obrazów na Soborze Nicejskim święto ortodoksji, do dziś istniejące w Kościele greckim. Święty Metody następnie ekskomunikował studytów, zbyt surowych ikonoklastów. Śmierć zastała go w 847 roku w Konstantynopolu. Święty Metody zostawił po sobie bardzo wiele pism polemicznych, kanonicznych, liturgicznych, hagiograficznych, no ponadto też liczne wiersze. Imię Metody z greckiego znaczy działający dla jakiegoś celu. Święty Metody jest bardzo ważną postacią, która przyczyniła się do dobrego rozumienia Ewangelii, do właściwego jej przeżywania. Jeśli zainteresowały Cię jego losy, zachęcam, doczytaj, na pewno warto, ale też może warto zasubskrybować ten kanał, polecić go innym. Będę starał się rozwijać tą serię o świętych, abyśmy lepiej zrozumieli nasze własne korzenie i to, jak Pan Bóg różnorodnie przychodzi do każdego z nas. Każdy z nas jest inny i pomimo wszystko tego, co przeżywamy, na pewno gdzieś odnajdziesz postać, która będzie tobie bliska. Niektórzy mówią, że to święci nas odnajdują, a nie my ich. A zasubskrybuj kanał i przekaż go znajomym czy przyjaciołom. Niech tobie Pan Bóg błogosławi we wszystkich twoich sprawach.